Kamień Pomorski. Miasto, w którym wszystko się zaczęło. Ale pewnie zastanawiacie się teraz, o co chodzi. Co się zaczęło? Poznajcie bossa całego zamieszania. Nazywa się Gerard Gattzka, a mówi się o nim, że jest księciem diesla. Regeneracja wtrysków czy pompowtrysków to dla niego prościzna. Całą wiedzę na te tematy ma w małym palcu. Ale tak dokładnie co się zaczęło? A, no, pomysł wpadł mu do głowy i muszę wam powiedzieć, że to nie był byle jaki pomysł. Pierwsze, co musicie wiedzieć, to to, że motoryzacja to coś, co kocha. Sam jest posiadaczem paru naprawdę mocnych furek. Ale ogranicza go jedno. Brak odpowiednich osób do tego, co chce stworzyć. Po odbiorze Supry z Detailing Garage postanowił, że to właśnie Piotrek wraz z jego dziewczyną, Karoliną, będą pierwszymi osobami w projekcie. Na samą myśl o tym, co mają robić, wpadli w euforię. Ale to dalej za mało.
Gerard do projektu zaprosił Bartka, tak po prostu zadzwonił. Bartek podpytał, o co chodzi i jedyne, czego się dowiedział, to data i miejsce spotkania całej grupy. No i właśnie. Dalej brakowało jeszcze jednej osoby. Piotrek zadzwonił do Jacka, mówiąc mu to samo co Gerard Bartkowi. Miejsce i data. <laughs> I wiecie co? Zgodziłem się. Dzięki temu teraz do was mówię. No i dobra. Przyszedł czas spotkania z bossem. Wszyscy spotkaliśmy się w ustalonym miejscu i o dokładnej godzinie. Nie dość, że zimno, ciemno się już robiło, to musieliśmy czekać. Ale jak tak teraz patrzę, to warto było. Gerard klasycznie nie odbierał telefonu. Najpierw Karola dzwoniła, później ja zadzwoniłem. Jedyne, co usłyszeliśmy, to abonent chwilowo niedostępny. Wyślij bezpłatną wiadomość, coś tam, coś tam, B B B. No i tak czas leciał, aż w końcu zjawił się. Przywitał się w swoim stylu. Siemaneczko.
Słuchaj, ta sprawa jest. No i w ten sposób dowiedzieliśmy się, co za pomysł wpadł mu do głowy. A właśnie, bo wy dalej nie wiecie, co to za pomysł. <laughs> I zresztą, co ja wam będę gadał. Sami zobaczcie dalej, co się działo. A teraz na ekranie macie start projektu. Do zobaczenia.
Witajcie!